Dzisiaj święto babci i dziadka. My prosimy was, niech te wiersze i piosenki umiją wam czas.
Babciu droga, babciu, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My tupiemy tup, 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 teraz, babciu, ty to zrób. My tupiemy tup, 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 teraz, babciu, ty to zrób. Babciu droga, babciu, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My skaczemy raz, dwa, trzy, teraz, babciu, podskocz ty. My skaczemy raz, dwa, trzy, teraz, babciu, podskocz ty. Dziadku drogi, dziadku, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My klaszczemy raz, dwa, trzy, teraz, dziadku, zrób to ty. My klaszczemy raz, dwa, trzy, teraz, dziadku, zrób to ty. Dziadku drogi, dziadku, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My całuski damy ci, teraz, dziadku, daj nam ty. My całuski damy ci, teraz, dziadku, daj nam ty.
Dzisiaj razem babcia i dziadusia pamięta to każda mama wnusia.
My.
My.
Wasi.
My, wasi wnuczkowie.
Również.
Również pamiętamy i nam swoje najmilsze życzenia składamy.
Aby.
Aby babcia i dziadziunia w zdrowiu długo żyli, aby uśmiech dla nas mieli w każdej wolnej chwili.
To dla ciebie, droga babciu, dziś serduszko moje cichuteńko gra. To dla ciebie, droga babciu, brzmi piosenka właśnie ta. Babciu, kocham cię, posłuchaj, serce me gra dla ciebie, tiki, tiki, tak. Babciu, kocham cię, posłuchaj, serce me gra dla ciebie, tiki, tiki, tak. Gra dla ciebie, tiki, tiki, tak. Gra dla ciebie, tiki, tiki, tak. To dla ciebie, drogi dziadku, dziś serduszko moje cichuteńko gra. To dla ciebie, drogi dziadku, brzmi piosenka właśnie ta. Dziadku, kocham cię, posłuchaj, serce me gra dla ciebie, tiki, tiki, tak. Dziadku, kocham cię, posłuchaj, serce me gra dla ciebie, tiki, tiki, tak. Gra dla ciebie, tiki, tiki, tak. Gra dla ciebie, tiki, tiki, tak.
Dziadek jest kochany. Babcia Irenka. Babcia Jadzia.
Jaka ona jest?
Babcia Jadzia. Fajna. Babcia Beatka. Babcia jest kochana i pijemy wodę. Po prostu piękna. Telenia. Dziadek Kasiu nazywa się dziadek Kasiu i babcia Basia. Babcia Gosia. Moja babcia jest cudowna i ma wchodzić na górze. Jeszcze lubię obiad. Babcia jest kochana, my jemy, tańczymy i pijemy i wodę jemy. I jemy czekoladki i babcia jest ze mną. Babcia lubi gotować i lubi makaron. Babcia Ania lubi gotować i jeść. Dziadek Krzysiu. Fajny. Wesoły. Miły. Dobry. Kochani. Dziadek Sławek i dziadek Romek. Mój dziadek jest kochany. Sławek idzie ze mną na spacer i ma na imię dziadek Sławek. Dziadek miły jest. Wesoły. Dziadek jest mój super.
Cia.
Dniu.
W dniu.
Dniu naszego świata.
Życzenia.
Życzenia składają Franciszkie Znacenta. Wy zawsze wszystko lepiej wiecie, smutno by było bez was na świecie.
Bardzo.
Bardzo.
Ach.
Bardzo was kochamy. I zaśpiewam wam 100 lat.
100 lat. A kto?
Całuski, całuski dzisiaj dla was mamy. Całuski, całuski damy wam. Całuski, całuski dzisiaj dla was mamy. Całuski, całuski damy wam. Całuski, całuski dzisiaj dla was mamy. Całuski, całuski damy wam.